Pana przewodniczącego, sędziego Marciniaka, z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy stwierdzić, że żadne wybory w przyszłym roku się nie odbędą.
Tak, dlatego że pan Kalisz, bardzo się dziwię, bo pan mecenas Kalisz to w Palestrze jest dość znaną osobą i dość dużo ryzykuje, powiem szczerze, naprawdę. I to jest twórca polskiej konstytucji między innymi. On wtedy był ministrem gabinetu Kwaśniewskiego, wtedy kiedy konstytucja, ta, którą dziś mamy, była pisana. I ja jestem naprawdę szczerze zdumiony, że akurat adwokat, nie wiem, co mu zrobili. Naprawdę ja nie mam pojęcia, co się z nim stało. I jestem zdumiony. I proszę Państwa, on tłumaczy, że są terminy i są możliwości zaskarżania. Że jeżeli nieuznana izba będzie zaskarżała, będzie wydawała wyroki, a one będą nieuznawane przez PKW, to nawet zarejestrowanie kandydata będzie niemożliwe, prawnie nieskuteczne. Więc wybory się nie odbędą. Jeżeli oni, na przykład jak ja komitet założę, a oni ten komitet powiedzą, że z jakichś przyczyn nie rejestrują, to ja się odwołuję do sądu, a ten sąd ma terminy. I terminy mijają, kampania mija, a mnie nie ma. To oni o tym mówią. A na końcu nie odbywają się wybory. Bo ja nie zbieram podpisów, bo to, bo tamto. No więc myślę sobie, proszę Państwa, że ten scenariusz takiego obstrukcyjnego działania może mieć miejsce, może mieć zastosowanie. Jak widać, panowie dość dobre humory mają w PKW, bardzo fajnie się bawią. Natomiast to będzie prowadziło do skutków, powiedziałbym, no, nieodwracalnych, dlatego że będziemy musieli usiąść i rozrysować nowy wzór państwa polskiego. To nie ulega wątpliwości, że jeżeli konstytucja padnie, to, proszę Państwa, stara konstytucja z 1935 roku wchodzi w życie, bo ona nie została w żaden sposób zdelegalizowana. Nie wiem, czy panowie mecenasi aż tak daleko spojrzeli, ale taka jest prawda. I wtedy będą oni mieli kłopot.
Ale panie pośle, przepraszam, wyobraża pan sobie, że w Polsce w emocjach już niespotykanych politycznych, po odwołaniu wyborów prezydenckich, co będzie skutkowało najprawdopodobniej w ogóle wejściem w rolę głowy państwa jakiegoś marszałka Sejmu. Ja nie wiem, czy to będzie...
Jakiegoś? To nie będzie Hołownia.
A to ja tego nie wiem. No, na dziś to jest Hołownia i on twierdzi, że to on będzie. No ale <laughs> może, że tak powiem, to są jego jakieś wielkie marzenia, które się okażą marzeniami nierealnymi.
Nie będzie.
No ale czy po takim czymś my będziemy w stanie w ogóle rozmawiać jako obywatele? Tutaj może coś się konstruktywnego wydarzyć, bo biorąc pod uwagę te emocje, I ja uważam, że może dojść do próby jednak obrony polskiej demokracji przez część obywateli, no bo tej demokracji widać, że trzeba będzie bronić.
Wydaje mi się, że 13 grudnia, proszę Państwa, jest coś pomiędzy jedną datą a drugą. Naprawdę coś jest. Ja to wyczuwam, bo i jedną datę przeżyłem i drugą przeżywam. I wtedy, proszę Państwa, to 10-milionowe organizacje, takie jak Solidarność, doprowadziły do upadku socjalizmu w Polsce. Ile milionów dzisiaj będzie musiało wyjść na ulicę, nie mam pojęcia. Natomiast to może się mitingami skończyć ulicznymi, a to nic dobrego. Tylko tyle, że ja pragnę tym panom powiedzieć, że ich dobry humor może być krótkotrwały. Dlatego, że po pierwsze, dziś mamy media, mamy Republikę.
Ale to może nie będzie.
Ja sobie nie wyobrażam w ogóle sytuacji, jakby Republiki nie było.
No ale przepraszam, może okaże się, że my nie możemy działać w Polsce.
No. Że wam wyłączą po prostu prąd czy coś, tak.
A dlaczego nie? No przecież przyszli rok temu, wyłączyli i do widzenia w TVP.
Zostanę internet. Tak. Internet i tak dalej.
Mieli uchwałę, być może w Sejmie będzie uchwała, że należy wyłączyć telewizję Republika. Już jakieś krzyki, takie wnioski były.
Tak, tak. Tak, zdelegalizować.
No takie były.
Tak, więc wszystko jest przed nami, proszę Państwa, od aktywności społecznej. Ja chodzę na spotkania z mieszkańcami. Muszę pani powiedzieć i Państwu również, że bardzo...
A to w takim razie się dopytam, a ludzie, którzy przychodzą na spotkania z panem, mają świadomość, że stoimy naprawdę pod realnym zagrożeniem, pierwszym od 89 roku. Naprawdę te lata 90. momentami miały bardzo niebezpieczne zwroty akcji, ale mimo wszystko do takiej sytuacji ani razu nie doszło.
Tak, tak.
My stoimy w tej chwili pod realnym zagrożeniem zakończenia w Polsce demokracji, być może jej zawieszenia, ale jednak to już nie będzie państwo demokratyczne.
Zawieszenie oznacza likwidację. Nie ma formy zawieszenia demokracji. Ja twierdzę, że...
Pan Klaus Bachmann proponował panu Tuskowi w jednej z niemieckich gazet, żeby właśnie metodami policyjnymi najpierw zawiesić demokrację, później pała, a na końcu się włączy, jak już wszystko będzie oczyszczone.
Aha. Geniusz po prostu peowski, tak. Z polskimi problemami jest zawsze tak, że te problemy, które się w Polsce piętrzą, prawda, z telewizją, teraz TVN, to zawsze źródło później się okazuje, że jest w Niemczech jakimś dziwnym trafem. Że to jest tak, że ta inspiracja takich ruchów, dziwnych ruchów zawsze stamtąd przychodzi. I Axel Springer się pojawił z ofertą kupna TVN-u w ostatniej chwili. Nie wiem, czy pani słyszała.
No jeszcze tego nie.
<laughs> No jak?
Słyszałam
Wszystkie drogi prowadzą do Berlina.
o Berlusconi.
Nie ma tam takiej opcji. Natomiast powracając do tematu, proszę Państwa, nie możemy dać sobie wywrzeć Polski z rąk, bo utrata demokracji w Polsce Doprowadzi do utraty naszej państwowości. No i to chyba nie ulega żadnej wątpliwości, bo dzisiaj państwo są zbyt dobrze nawet wyedukowani. Na tych spotkaniach, o których mówiłem, ludzie pytają się, co mają robić, bo oni wszystko wiedzą inne. Panie Marku, co mamy robić? No, my chcemy działać, co mamy robić?
No i co pan im mówi?
Że Tusk wam powie.
A, Tusk wam powie.
Tusk wam powie niebawem, co macie robić, a serce wam podpowie.
No dobrze, ale to ja pytam o kolejne scenariusze, dlatego że te sygnały docierają. Mamy w tej chwili, zdaje się, poligon doświadczalny, który jest zainstalowany w Rumunii.
W Rumunii, tak.
Tam z zupełnie niewiadomych powodów, znaczy i kilku panów włącznie z ustępującym prezydentem, który sam sobie przedłużył kadencję, uznało, że powstał jakiś raport, który wskazuje na to, że Rosjanie ingerowali w ich wybory. No nikt tego raportu nie widział poza kilkoma osobami.
Tak jak Nawrocki ma raport. <laughs> Tak.
Nikt nie jest w stanie tego ocenić. No i w tej chwili wybory w Rumunii będą od nowa. W Polsce już w tej chwili pojawiły się głosy płynące od polityków Platformy Obywatelskiej, wzywające do delegalizacji największej partii opozycyjnej. Jest to wprost mówione, delegalizacja ma nastąpić, już nie odebranie pieniędzy, uznanie za nielegalną.
Tak.
Co to oznacza? Bo to już jest wejście w przekroczenie kolejnych bram piekła.
Zabrali środki, zabiorą tożsamość Prawu i Sprawiedliwości, wchodzą w tą tożsamość. Trzaskowski robi się już co najmniej patriotą. Za chwilę się dowiemy, że Marsze Niepodległości to jego pomysł, tylko że po cichu mówił, tak jak z 500+ było. Wchodzą w...
5 lat temu mówił, że się zastanawia, czy nie pójdzie.
Tak. No i jeszcze myśli. <laughs> Więc
<laughs> No, wie pan, no, człowiek rozważny to się zastanawia, no.
on jest zajętym człowiekiem, bo pracą jest ogólnie zajęty, więc on nie ma czasu na takie tam. Natomiast, proszę Państwa, tak na poważnie, zwróćcie Państwo uwagę na ten aspekt sprawy. Oni wchodzą w buty Prawa i Sprawiedliwości i chcą w jakiejś części Prawo i Sprawiedliwość tak w naszych głowach zastąpić. A jeżeli mówimy o Rumunii, to chcę powiedzieć, że ten człowiek, który 20 parę procent dostał w pierwszej turze, on w sondażach, takich samych jak u nas, dostał 5%. Stąd zaskoczenie wielkie. Establishment się zdenerwował. To samo jest tutaj. I jeżeli mówić o scenariuszach, to przepraszam, na Nawrockiego nie napisał już ktoś raportu?
No, co?
Ja czekam, aż na mnie raport napiszą. Bo to jest tak, że oni nie tylko jednego kandydata, tylko kto waży się przeciwko nam. To tak brzmi. I powiem szczerze, można się spodziewać różnych ruchów teraz. Na każdego kontrkandydata. Hołownia dostał pałą w głowę. Jakich rzeczy teraz chodzi?
Czy pan, panie pośle, uważa, że ta wersja właśnie z... No ja już ją tak opiszę, bo ona też jest już opisywana przez różnych uczestników debaty publicznej, czy to polityków, czy dziennikarzy z kordonu medialnego pana premiera Donalda Tuska. Oni mówią tak, będą przygotowane ustawy, one już, że tak powiem, dojdą do prezydenta, prezydent ich nie podpisze, bo one mają tak naprawdę wywrócić wszystkie główne instytucje w państwie.
Tak jest.
Później albo nie będzie wyborów i wtedy jest marszałek prezydentem, albo będą wybory, tylko się okaże, że nikt nie ma kto ich uznać, bo sąd, który był sądem 18 listopada, już przestał być sądem i cześć. I wtedy pojawia się marszałek w roli prezydenta, podpisuje wszystkie ustawy, które zmieniają KRS, Sąd Najwyższy, Trybunał Konstytucyjny, Krajową Radę Radiofonii i Telewizji i wtedy właśnie odbierają koncesję Republice albo w jakiś jeszcze inny bandycki sposób. I jeszcze być może inne rzeczy, nie wiem, likwidują CBA, coś tam jeszcze robią po drodze. No i wtedy już wybory odbywają się w zupełnie innym kraju.
Na nowych zasadach.
Czy to jest scenariusz? Ja bym powiedziała tak, gdybyśmy o takim scenariuszu rozmawiali rok temu, półtora roku temu, ja myślę, że w ogóle nikt z nas by nie myślał, że on jest możliwy w Polsce. No ale dziś o nim rozmawiamy i jako jednym z prawdopodobnych.
Jak 3 miesiące o tym planie mówiłem, to też mi nikt nie wierzył. Także, pani redaktor, my po prostu nie wierzymy w takie scenariusze. A my to w Sejmie taka plotka chodziła, ja to powiedziałem w mediach, u państwa z całą pewnością to było, że plan jest taki, żeby opóźnić właśnie, opóźnić maksymalnie wybory po to, żeby wszedł prezydent, marszałek Sejmu, pokwitował wszystko to, co oni teraz mają Armagedon przed wyborami na wiosnę zrobić legislacyjny. Dowiemy się, jakie ich plany są, bo to z ustaw będzie wynikało. I przegłosują. Ja mam wielką nadzieję, że posłowie PSL-u, część 20-50, zrozumieją, w jaką kabałę wchodzą.
Ale naprawdę ma pan taką nadzieję? Czy ta nadzieja to jest taka nadzieja, czyli ona jest oparta na jakichś rozmowach, na jakiejś wiedzy, tak?
Ja mam nadzieję. Rozmawiam z nimi. To ja szczerze powiem, że z niektórymi posłami PSL-u na przykład, to ja rozmawiam, po prostu mamy identyczne zdania w sprawach. Ja nie rozumiem, dlaczego Marek Sawicki jeszcze jest w PSL-u, no. Nie rozumiem, ja już nie będę nazwisk wymieniał, żeby ich tam nie dekonspirować. <laughs> Natomiast PSL ogólnie ma taki pogląd na sprawę jak ja, na losy Rzeczypospolitej. Dlaczego oni w to wchodzą? Grom raczy wiedzieć, no.
Czy pana zdaniem, bo to też o to zapytam, bo pan marszałek Hołownia, można powiedzieć, że zgłosił się już do tej roli. Może, szanowni państwo, posłuchajmy tej wypowiedzi pana marszałka Hołowni, bo on się zgłosił w ogóle zanim ten scenariusz się pojawił na stole dyskusyjnym, to już pan marszałek Hołownia, to właśnie pan marszałek Hołownia go podał. Bardzo proszę.
Będziemy mieli za chwilę wybory prezydenckie. I to ktoś musi stwierdzić ich ważność, żeby prezydent mógł złożyć przysięgę.
W pozostałych przypadkach wyborów jest domniemanie ważności wyborów, a Sąd Najwyższy może co najwyżej stwierdzić, że były nieważne, jeśli ma na to dowody. W przypadku wyboru prezydenta orzeczenie Sądu Najwyższego o ważności wyborów jest warunkiem, żeby mógł być wpuszczony na salę i składać przysięgę. Chyba nie muszę państwu mówić, co będzie, jeżeli prezydent nie będzie mógł złożyć przysięgi. Kto będzie wtedy wykonywał jego funkcję w zastępstwie prezydenta. Ale to już mówię tak pół żartem, pół serio.
Czy to było pół żartem, pół serio, to mówiąc szczerze teraz to już nie wiem. W ogóle na pół żartem, pół serio nie wyglądało.
No jest niestety napisane w Konstytucji, że jeżeli prezydent zda urząd z powodu choroby czy własnej decyzji i uwaga, jeszcze jest Trybunał Stanu, że Trybunał Stanu może spowodować unieważnienie mandatu prezydenta Rzeczypospolitej, a większość ma PO.
Dobrze, ale to ja zapytam, czy pana zdaniem pan marszałek Hołownia podjąłby się takiej roli, to znaczy bycia uzurpatorem pierwszej osoby w państwie? Bo przecież jeżeli istniejąca Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, którą jeszcze ta PKW uznawała no, niecały miesiąc temu, przecież ona istnieje, to są ci sami sędziowie w tym samym miejscu, tak samo powołani, tu nic się nie zmienia. No jeżeli ktoś ich nie uzna, to znaczy, że dokona uzurpacji, no, wejdzie w ten plan uzurpacyjny. I jest marszałek Hołownia do tego zdolny, czy nie?
Marszałek Hołownia już ma niestety na plecach bagaż związany z posłami Wąsikiem i Kamińskim.
Będzie brnął dalej?
Będzie brnął dalej, bo on już nie ma wyjścia. On jest w ślepej uliczce i on po prostu już nie ma tam, przed nim jest tylko za nim ściana, przed nim ściana i on się już widać wyraźnie, że pomału dusić zaczyna, ale on sobie znajdzie 1000 tłumaczeń, dlaczego to robi. Dla dobra Polski, dla dobra tego, dlatego musi być zły PiS. Musi być zły PiS, bo oni tym PiS-em sobie wszystko tłumaczą. Ale ja chciałem powiedzieć do pana prezydenta Andrzeja Dudy. Szanowny panie prezydencie, niech pan nie podpisuje budżetu, ustawy budżetowej, mimo że pan ma obowiązek. I odpowiadam dlaczego. Dlatego, że pan ma obowiązek jako strażnik konstytucji podpisywać tylko takie dokumenty, które są zgodne z konstytucją. Ta ustawa nie jest zgodna z konstytucją. Każdy panu prawnik to powie. Niech pan nie podpisuje tej ustawy. Jak pan nie podpisze tej ustawy, nowe, wcześniejsze wybory są za rogiem dosłownie.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.